Cześć, z tej strony Sanshi. Dzisiaj trochę inny odcinek niż są zazwyczaj na kanale, no bo musimy porozmawiać o niektórych sprawach. Już od razu przechodząc do tematu, jak mogliście zauważyć, no ostatnio filmik pojawił się dwa tygodnie temu. Znowu te filmy się jakoś nie pojawiają na tym kanale. No to jest spowodowane tym, że najzwyczajniej w, w świecie mi się nie chciało, no. A przychodzę tutaj do was, y, żeby wam powiedzieć, że po prostu już w Fortnite'a nie będę grał na padzie, tylko na klawiaturze. A wy pewnie myśleliście, że co? Nie będę już y, na YouTubie pewnie, ta? Tacy wy jesteście? No, życie nie jest takie piękne. No i to w sumie tylko tyle chciałem wam powiedzieć. Y, Jutro o jedenastej y, odcinek. Y, Zapraszam bardzo, y, wyczekujcie. No i trzymajcie się i cześć. A i jeszcze na Discorda was zapraszam, link macie w opisie.